Brałem ślub na Podlasiu, ale problem pojawił się, gdy ksiądz przerwał przysięgę w połowie i zaczął się na mnie gapić, jakbym zrobił coś bardzo złego. Potem zapytał: chwileczkę, czy ty faktycznie bierzesz tę kobietę za swoją prawowitą żonę? Mrugnąłem i powiedziałem: czemu nie? Wtedy odwrócił się do mojej narzeczonej i zapytał: a ty bierzesz tego mężczyznę? Oczywiście, ojcze, odpowiedziała podekscytowana. Ksiądz podrapał się po głowie i powiedział: dziwne. Wpadłem w panikę i zapytałem: co jest dziwne, ojcze? Wtedy wyciągnął ogromną księgę, przekartkował ją, wziął głęboki oddech i powiedział: no cóż, jesteś już żonaty, prawda? Na te słowa aż się zakrztusiłem. Ksiądz dodał: tak, tutaj jest napisane, że ożeniłeś się z kimś innym 3 lata temu. Z kim do jestem żonaty? Zapytałem zszokowany. W tym momencie drzwi kościoła nagle się otworzyły i do środka weszła kobieta w sukni ślubnej, trzymając na rękach dziecko. Spojrzała na mnie i powiedziała: kochanie, obiecałeś, że przestaniesz brać śluby z przypadkowymi ludźmi po naszym małżeństwie. A potem weszła kolejna kobieta i krzyknęła: czyli mnie też okłamał. A potem weszło jeszcze 27 kobiet, każda z dzieckiem na rękach. Otoczyły mnie w kręgu. Próbowałem uciec, ale ksiądz złapał mnie za ramię i powiedział: tak łatwo się nie wywiniesz, synu. Rozwiążemy to tutaj i teraz. I tak mój ślub zamienił się w maraton testów na ojcostwo. Pod koniec nawet ksiądz potrzebował terapii. Podlasie zbanowało mnie na całe życie. Nawet moje nienarodzone dzieci wytaczają mi procesy.